Dzisiaj mam dla Was coś włoskiego. Pasowałoby nagrać to w Lucce, czyli w mieście, gdzie urodził się Super Mario, Mario Cipollini, bo to o rowerze Cipollini dzisiaj będzie. Ale niestety musi wystarczyć tylko wstępniaczek nagrany w Lucce, a cała reszta już w garażu u króla.
Cipollini Bond 2, bo o nim dzisiaj będzie mowa, jest maszyną absolutnie kosmiczną. Na zdjęciach czy na wideo tego nie widać, ale na żywo naprawdę rower robi piorunujące wrażenie. Tutaj mamy dodatkowo rozmiar S, także jego wyścigowa geometria jest dodatkowo podkreślona. Oczywiście rama i widelec full carbon pod hamulce tarczowe, przygotowane do integracji, ale tutaj jeszcze mamy na zewnątrz kable od hamulców i aluminiowy kokpit, zarówno kierownica, jak i mostek. Kierownica jest dość szeroka, pewnie jest to 42. Zaraz to sobie w ogóle zmierzymy, co w SC jest dość ciekawe. Tak, 42. Pełna grupa Ultegra R8100, czyli 2 na 12. Dodatkowo korba wyposażona w dwustronny pomiar mocy. Korba 170 z blatami 52-36, czyli już takie twardsze przełożenia. Średni wózek na kasecie z tyłu do 34, także całkiem miękkie przełożenia z tyłu. Fabrycznie już założone karbonowe koła Fulcrum Airbit 400. Co ciekawe, od razu fabrycznie złożone w tublesie i obute w opony Pirelli Cinturato. Wszechobecny karbon, nawet osłonka pod łańcuch jest w fakturze karbonu. Również tylne widełki, sztyca podsiodłowa są w strukturze karbonu. Też przewija się on w kilku miejscach na ramie, nawet zaślepka śruby stabilizującej wysokość siodła też jest takim małym karbonowym dekielkiem. Generalnie designersko sztos. Komora maszyny losującej jest pusta, lecimy na wagę. Koła są słabo napompowane i w tej wersji rower waży 8,06, a jeżeli chodzi o dźwięk tylnej piasty, to tylne koło kręci się tak. Cichuteńko, nic nie słychać. Waga może nie najniższa, bo 8 kg, no ale przy rowerze aero i do tego super sztywnym można się tego spodziewać. Za to dzięki temu rama jest właśnie bardzo sztywna i dodatkowo bardzo odporna, jak możecie sobie obejrzeć w wywiadzie u Marcina Lirskiego. Im rama cięższa, tym mocniejsza. Oczywiście nie ma się tutaj co cieszyć, że rower jest ciut przytyty, no ale tak jak Madonki od Treka, rowery aero muszą swoje Ważyć. W całości dopełnia fabrycznie zamontowane siodło z Selle Italia i to w zasadzie tyle. Jeżeli szukacie unikalnej, legendarnej włoskiej marki, chcecie się wyróżnić, to na pewno takie Cipollini jest ciekawą propozycją. Dzięki za obejrzenie tego wideo, do zobaczenia w kolejnych. Hej!